Witam. Więc dzisiaj z zaległych filmów, znaczy z zaległych rzeczy, które leżą mi na półce i powinienem wyjąć je dawno, a wyjmuję dopiero teraz. Nie wiem, kiedy to przyszło, nie pytajcie się, nie chcę mi się sprawdzać nawet. Dość dawno. Więc dzisiaj mamy to, czyli nadejszła wiekopomna chwila, bo co to jest? No to jest oświetlenie do mojej kamery. Jak widać tutaj. Soft light. Więc może teraz jak będę nagrywał, to będzie coś lepiej widać. Jest szansa, nie ma pewności. No dobra, nie ma co gadać. Otworzymy, zobaczymy. Z tego może inaczej. Co tu piszą ciekawego? No, nic nie piszą. <laughs> A nie, coś piszą. Coś jest napisane. Znaczy się. Coś jest napisane, nie? Więc jest napisane, że ma od 3200 do 5600 kolor, że ma 4000 mAh tą baterię i że wysoką jasność. To tyle napisali. Sobie to sprawdzimy w realu. No więc tak, instrukcja. Nie wiem, czy statyw jest, czy nie, nie pamiętam. I tak chodziło mi o to, że to będzie mocowane głównie do... Mam nadzieję, że tak jest. Chyba tak. Że to będzie głównie mocowane do aparatu bezpośrednio na górze, jak lampa błyskowa. Z tego co pamiętam, to tak chciałem właśnie. Takie oświetlenie, ale mogę się mylić. Ale się okaże, nie? Także instrukcje jakieś. Właśnie ten statyw mnie zastanawia. Bo tu jest ten statyw, nie wiem, czy on jest w zestawie, czy nie, zaraz się wyjaśni. Samo oświetlenie jest bardzo, bardzo przyjemne. Z wyglądu, jak można sobie na ścianie powiesić. Nie można, bo dupę ma taką dużą. I teraz tak, co mamy na dupie? Na dupie mamy wyświetlacz, włącznik. Włącznik, wyświetlacz, dwa potencjometry. Jeden jest od koloru, drugi jest od jasności. Na wyświetlaczu i do tego mamy input 5V, 3 ampery. Dwa wejścia. Jedno jest mini USB chyba, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, czy to jest mini czy mikro, nigdy się tam nie pamiętałem. A drugie jest USB-C. Także i tak będzie używane USB-C. <laughs> No ale są dwa, jakby ktoś potrzebował. <clears throat> Dobrze wykonane nawet. Zdejmujemy oczywiście z wyświetlacza główienko. Proszę bardzo. Wyświetlacz ładny, nieporysowany. W ogóle dość ładnie to wykonane jest, muszę przyznać. Także ceny nie pamiętam, wkleję, zobaczycie. Nie mogę nawet powiedzieć, czy było tanie, czy było drogie, bo nie pamiętam. W tym wypadku akurat.
No i mam jakieś dodatkowe rzeczy. No jest stojak już chyba, mi się wydaje właśnie. Stojak się przyda, bo mimo wszystko jak chcecie sobie doświetlić coś innego, albo na przykład z innego punktu nawet podczas nagrywania, to wtedy też to będzie miało sens, nie? Linki oczywiście do produktu będą. Stojak, taki stojak chwytak, front, przód, tył, rozkładany jest tak. O, tak to wygląda. I możecie to również jako chwytak, nie? I wtedy możecie na przykład, jak ktoś was napadnie w domu, to wyjmujecie mu w oczy, a drugą ręką tam dzwonicie na policję. Ładny stojak, podoba mi się. Sprawdzam sobie tak od razu, jak się go trzyma. Nie będę go raczej nigdy trzymał, ale do trzymania też jest ok. I oczywiście jest chyba regulowany. Nie wiem, jak on jest regulowany. Aha, tu jest Próbuję go. Jak on jest regulowany? To jest do wkręcania tego. O co tu chodzi? Jak to jest regulacja? Może nie ma regulacji. Musi być regulacja. Bo tak jakbym widział, że on jest... Wydaje mi się, jakbym miał być regulowany. Zaraz go popsuję. No nie wiem, czy dojdę. Jak zobaczę, jak dojdę, jak on ma być teoretycznie regulowany, to wam jeszcze pokażę. Więc chwytak się rozsuwa. Dość prosto oczywiście, tylko ja najpierw chciałem go rozsunąć z tej strony. Wypchnąć. Wydawało mi się, że ta część się rozsuwa, nie? Zwłaszcza, że tu ma takie jak do suwaka właśnie. Tak to wygląda. No nie. To jest dużo prostsze. Tu po prostu wyciągamy. <laughs> Także się rozsuwa. No dobra. To pochowamy. Jeszcze są jakieś dwie rzeczy. Pewnie kable i pewnie nie wiem. No więc tak, kable są. Jaki jest kabel? Kabel jest USB-C na szczęście, więc jest bezproblemowy. I drugie coś, nie wiem co. Aha, do montażu na kamerę właśnie. Czyli przykręcacie i tu macie na kamerę. Super sprawa. Także możliwości montażu są podwójne. Może stać oddzielnie, może być trzymany, potrójne właściwie. Może być oddzielnie, może być sobie stać, może być trzymany w ręku i może być na kamerze. To tyle. Teraz to ja to naładuję do pełna i sobie sprawdzimy, jak to świeci. Akurat już może będzie ciemno, to będzie lepiej to ocenić. Skoro obudziłem się w nocy trochę nawet wyspany, bo się wcześniej położyłem, to postanowiłem nagrać w ciemnościach. Także nic nie widać, nie? To światełko sprawdzimy sobie teraz w ciemnościach, nie? Będzie po prostu lepiej oddawało, co tam możecie z niego uzyskać. No więc włączamy je, proszę, przede wszystkim. Tylko jak znajdę włącznik. Gdzieś tu był. O, dobra. Więc na światełku mamy wyświetlacz. Wyświetlacz pokazuje barwę i pokazuje baterię i pokazuje, ile procent światła mamy ustawione. Więc teraz jak będę sobie Włączam światło. To taki mniej więcej jest efekt, nie? 11, 20, 40, no więc ustawimy 50%. 50% oświetlenia wygląda tak. Możecie już spokojnie na tym nagrywać jako jedynym świetle, bo <clears throat> u mnie dodatkowe światło teraz to jest jedynie tablet, który obsługuje kamerę, ale to on ma czarne tło, więc zasadniczo. I teraz ustawimy sobie 75%. I to wygląda tak. Nie? Jest spoko. I teraz jeszcze, bo zapomniałem zmienić barwę, możemy zmieniać, bo to jest barwa teraz 3200, czyli taka bardzo żółta, a jedziemy maksymalnie do barwy 5600, czyli zimne, tak? To zimne wygląda tak. Ustawmy sobie gdzieś 4,5. 4,5 jakieś takie będzie neutralne mniej więcej, powiedzmy. Trochę zmienia nam podgląd. Oczywiście jak zaczniecie, jakbyście zaczynali, bo ja teraz się bawię trochę, ale jakbyście zaczynali nagrywać, to oczywiście robicie coś takiego. Nie pamiętam jakie jest ustawienie żółtego światła, znaczy takiego żarówkowego. To robicie sobie od razu ustawienie na kamerze pod odpowiednie światło i ona też wam będzie łapało inaczej, nie? No, dobra, to teraz zróbmy sobie jeszcze 100%. Cholera, nie tym. 3,5 tysiąca, no zróbmy do 4. 4. 4000 kelwinów, nie? I na maksa ten. Włączmy teraz 100%. No to 100% to daje tak, nie? To jest takie światło. Pokażę może w kamerę. Tak to wygląda. Jest całkiem ok. Nie jest jakieś nie wiadomo jakie. Tam chyba silniejsze wersje też były, ale głowy nie dam, nie pamiętam już. Bo jak zwykle, tak jak u mnie, to dawno kupowałem. No i oczywiście to możecie również używać w ten sposób, nie? Także światło jest jak najbardziej ok. Nie pamiętam jaka była cena, wkleję oczywiście. Bateria, pozostaje kwestia baterii, jak bateria będzie się przestawiać. To zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ok. No tutaj 4000 mAh to daje taką nadzieję, nie? Fajny jest ten wyświetlacz, to mi się podoba. Że widzicie wszystkie funkcje. Oczywiście on nie jest dotykowy, nie? To jest tylko małe LCD. Ale dzięki temu widzicie wszystkie funkcje i stan baterii i tak dalej, nie? Nie jest to na jakichś tam diodach, tylko to jest fajne. No plus. Potencjometry chodzą dobrze, włącznik chodzi dobrze. Wszystko działa. Ja teraz jeszcze tylko włączę Wezmę to, podepnę bezpośrednio. Ale jak się przyciąłem. Musicie uważać, bo cholera. Widzicie to? Nie. Nie widać. Teraz to światło tak daje, że wszystko za tego. Przyciąłem sobie palca, <laughs> składając stojak. Strasznie ma takie ostre te krawędzie. <laughs> Cholera jasna. Także jak będziecie składali stojak, to uważajcie. Można sobie przyciąć ten. Dobra, jeszcze tylko założę to na kamerę. Tak jak powinno być. Na kamerze macie, o, tu jest dość dużo regulacji, czyli możecie go pochylać i tak dalej. I tutaj. Ja teraz spróbuję to założyć po ciemku, a jak nie, to zapalę sobie światło, ale myślę, że się uda. On tu nie ma żadnego zasilania chyba. Mam nadzieję, że nie ma. Chyba nie ma. Nie, aż tak nie jest, bo jeszcze jakby się zasilał z kamery, to tak szczerze mówiąc było trochę chyba źle. Nie chcę, żeby jej tam... Dobra, no i co to? Jak to ma działać? Aha, okej. Dobra. No dobra. Czyli tak to działa z kamery. Jak macie na kamerze, to jest taki efekt. Chyba lepszy nawet. No na pewno lepszy, bo świeci wam w punkt mniej więcej, gdzie kamera nagrywa, nie? I do tego możecie sobie oczywiście regulować. Nie wiem, czy to widzicie. Regulować sobie światło. Góra, dół. To tylko pokażę wam jeszcze ustawienia, tak. Jeszcze raz prześledzimy sobie te ustawienia. Barwy to już na 100%, żeby nie kombinować. Pokazując, o, ten właśnie, oto chwytak. Czyli mamy tak. Od 10%. Od 10%. 4000 kelwinów jest cały czas ustawione. To jest 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 80%, 90%, no i 100%. I barwa od dolnej żółta 3200. Teraz pojedziemy na 5. To jest 5. I końcowa jest 5600. Tak to wygląda. Szczerze mówiąc, chyba żółta najbardziej mi pasuje. Nie aż taka bardzo żółta, ale te 3,5. No, 3,5 najbardziej mi pasuje. No i na 100% troszkę zaburza cały obraz, moim zdaniem. Na 50%. Na 50% jako jedyne źródło światła, jakbyście nie mieli coś innego, to jak widzicie, jesteście w stanie nawet to nagrać.
Także całkiem fajne światło. Biorąc pod uwagę jeszcze, że dzięki temu stojakowi, dzięki temu, że możecie je zamontować na kamerze, to jakby możliwości zastosowań są dość duże. Nawet możecie sobie jako światło na ryja stosować, jak tam potrzebujecie, do kamerki albo coś. Także polecam. Chyba polecam, bo nie pamiętam ceny. <laughs> Ale jak wkleiłem i cena jest odpowiednia, to polecam. No to tyle już, tyle o świetle. Bateria mi przez ten czas nie spadła nawet w kreskę. Także, a nie bawiłem się jakoś strasznie dużo. No 4000 mAh to liczę, że nie powinno być z tym problemu żadnego. Na razie i do następnego.